Dzień dobry kochani, witajcie serdecznie. Mamy sobotę popołudnie. Dzisiaj mecz, mecz Korony z Cracovią. Bardzo jestem ciekawa, jak będzie. Na pewno będzie super, bo um, przepiękna pogoda, nie ma zimna, nie ma deszczu, mnóstwo kibiców idzie. Słuchajcie, wyubierani z każdej strony, zobaczcie ile osób. Ja też na spokojnie muszę się zaopatrzyć taką fajną koszulkę żółtą, żeby nie było wstydu, żeby można było się ładnie zaprezentować. I jeszcze taki szaliczek, a to już szalik ma, ale ja jeszcze nie. Robi się coraz bardziej żółto wszędzie. Wow, przeszła!
Wracać się, obrona, obrona! O, Dawid, coś się stało?
Kibice wracają do domów, do swoich samochodów. No jest, kochani, tych ludzi bardzo dużo. Ada, nie tutaj na chodniku, no coś ty. Tu na trawce możesz. Na trawce, Adusiu. Dzisiaj przegraliśmy, w sumie Korona przegrała dwa zero. Adusiu, zejdź na bok, uważaj na samochody. E, więc e, Cracovia wygrała dwa do zera. E, wszyscy zawiedzie-, zawiedzeni. Ale słuchajcie, atrakcja była, mecz się odbył. Było dosyć takich kilka fajnych, zawrotnych momentów. Bardziej e, kibice dopisali niż em, piłkarze, ale znamy to z autopsji. Niedziela. Słychać dzwony, słuchajcie, całkiem niedaleko mam kościół. Dzwony dzwonią na sumę, bo jest jedenasta chyba czterdzieści pięć, także za chwilę będzie msza. Co u nas? Wróciłyśmy, słuchajcie, z tego meczu. Później byliśmy u znajomych. Naprawdę było bardzo przyjemnie. Dzisiaj natomiast mój mąż przyjechał i rozpalił w takim, w takiej kozie. Rozpalił ogień i grzejemy wodę w basenie. Niby jest zachmurane, ale pokazuje nam dwadzieścia cztery stopnie. Mam nadzieję, że ta temperatura wystarczy, żeby pokąpać się w basenie, więc dzieciaki będą dzisiaj szalać, szaleć w basenie. Jest zachmurane, zaraz sobie zresztą sprawdzę tą temperaturę, bo patrzyłam, że od czternastej ma być słonko i dwadzieścia sześć stopni. To już naprawdę tak całkiem przyjemnie jak nasze, na nasze polskie warunki. Pamiętam, jak byłam dzieckiem, słuchajcie, to w wakacje, jak było takie dwadzieścia dwa stopnie, to po prostu szaleństwo, nigdy nie było więcej. Nie kojarzy mi się, nie przypominam sobie, żeby były lata, gdzie było bardzo gorąco, tylko raczej taka, takie lato polskie to oscylowało w granicach dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery stopnie i bardzo rzadko się zdarzyło, żeby jakaś była taka temperatura około trzydziestki. I my właśnie w takich temperaturach i kąpaliśmy się w rzece i Bawiliśmy się i całe lato biegaliśmy po podwórku, po łąkach, po polach. I nie pamiętam, nie kojarzę w ogóle, żeby były takie temperatury bardzo wysokie, tylko właśnie takie oscylujące na granicy dwudziestu kilku stopni. No dobra, moi kochani, rosołek mam już ugotowany, kluseczki również. Zebrałam sobie dzisiaj malinki i pomroziłam bardzo dużo tych malinek, bo aż dwie miseczki takie po trzy litry. Wypłukałam, część zamroziłam w całości, część zblendowałam z cukrem i do takich pojemniczków będę mieć później, wiecie, czy do budyniu, czy do jakiegoś tam so, sosu, miałam powiedzieć, ciasta czy coś. No zobaczymy. Naszło mi dzisiaj na bułeczki. Kochani, to będą bułeczki z wiśniami, naszymi, naszymi domowymi wiśniami. Robiłam sobie taką konfiturę wiśniową i tutaj mamy bułeczki drożdżowe. W środku jest nadzienie wiśniowe. Mam odrobinę kruszonki, tylko troszeczkę mi się wydaje, że jest taka, nie wiem, za mało rozdrobniona. Robiłam w Thermomixie, ale tak bym chciała, żeby była bardziej sypka. No ale nic. Nie narzekamy, wykorzystujemy to, co mamy. Posmarowałam białkiem, za chwilę bierzemy sobie posypkę i będziemy sypać na bułeczki. I zaczynamy, kochani, poniedziałek. Matko, jaki ciężki dla mnie po tak intensywnym weekendzie, naprawdę ciężko się było rano zebrać, głos lekko ochrypnięty. <clears throat> Myślę, że za dużo, za duża ilość lodu w napojach i po prostu lodów też takich jedzonych. No dobra, kochani, zaczynamy ten dzień. Oczka malutkie, kochani, ale to nic. Mam na sobie kurteczkę, bo tak z rana to jeszcze tak rzeźko. W sumie jak stoję w tym słońcu, to naprawdę już ciepło. Zamykam autko, idziemy zrobić drobne zakupy, takie śniadaniowe. Nie wiem, co będę dzisiaj jadła. Wzięłam sobie pomidorki swoje. Wzięłam jeszcze Bułeczki takie z wiśniami piekłam sobie na, na niedzieli. E, to też sobie zjem. To może jeszcze jakieś tylko pieczywo wezmę i ewentualnie, nie wiem, winogrono, bo teraz sporo tego winogrona. A my tutaj mamy co? Lody na promocji, cukier na promocji, kola. Oj, to szkolne pięć plus pięć. Kaszanka ewentualnie. Nektarynki na wagę kupię. Wracamy do auta. Całkiem dobry czas, mam ósma dwa. Jeszcze całe trzynaście minut, żeby się dostać do pracy. Mam zrobione delikatne zakupy. Między innymi jest nektarynka, która jest na promocji. A co kupiłam? Słuchajcie, kupiłam takie mega duże, o tutaj jest narysowana jaka wielkość, wkładki. Yy, kupiłam sobie takie paluchy z sezamem, ja już je kiedyś jadłam, bardzo smaczne. Yy, mini baterie będą mi potrzebne, yy, słuchajcie, do tego ostatniego, do tej o-, ostatniej pogodynki. Yy, dwa Twixy, jeden będzie dla mnie, drugi dla Adusi. Yy, mleczko jedno do pracy, no i dwie bułeczki. I mam tutaj, słuchajcie, nektarynki, naprawdę fajne, twarde. A jeśli chodzi o cenę, e, ho, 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 nektarynka, ona była po pięć trzydzieści dziewięć dzisiaj, wyszło mi prawie lekko ponad kilo. E, I co tutaj, te wkładki siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, baterie dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, mleczko po trzy czterdzieści dziewięć, Grissini pięć dziewiętnaście, baton Twix po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, szaleństwo, cztery złote jeden Twix. Yy, bardzo, ale to bardzo wszystko zdrożało. Yy, ja pamiętam te Twixy po dwójkę, po złote osiemdziesiąt. Masakra. Chyba jednak zdejmę tą kurteczkę, bo jest naprawdę już ciepło. I co? Widzimy się pewnie po pracy i będziemy działać dalej z tym dniem. Matko, powoli, Aga, powoli. No, ale świeci dzisiaj intensywnie. Pewnie będzie bardzo słoneczny i ciepły dzień, chociaż wieczorki już są naprawdę chłodne. E, moi kochani, e, mój mąż przyjechał troszeczkę na dłużej, na tydzień, więc będziemy razem. E, I jest plan, słuchajcie, za waszą delikatną namową skorzystam z tej opcji i pojedziemy do Kazimierza Dolnego. Może się uda. E, plan jest na sobotę. Mam nadzieję, że się nic w międzyczasie nie wykrzaczy. Mm, I uda mi się zrealizować ten cel. Oczywiście zabieram Was do Kazimierza. Bardzo jestem ciekawa, e, tego miasta. Często, ale to często słyszałam, jedź do Kazimierza, e, ale nigdy nie byłam. Wiecie, kawałek drogi jednak. E, I tak się jakoś nie składało, żeby, mm, słuchajcie, jechać.
I teraz no, się pojawiła taka okazja, to skorzystamy. Wiecie, powolutku te wakacje się kończą, więc staramy się, oprócz tego, że byliśmy w tej Grecji, jeszcze <clears throat> troszeczkę pokorzystać właśnie z takich choćby pojedynczych dni, żeby coś zobaczyć, żeby coś zwiedzić, żeby coś użyć. No byliśmy na kajakach, byliśmy w Sandomierzu, a teraz czas na ten Kazimierz. Troszkę mi się marzy, żeby jechać w góry, choćby na dwa, maksymalnie trzy dni, ale no nie wiem. Nie wiem, czy to wypali w ogóle jeszcze w sierpniu, może bardziej w październiku, zobaczymy. Tak naprawdę to <laughs> ostatnio tak spontanicznie podejmujemy decyzję, że wszystkiego się mogę po sobie, ogólnie po nas spodziewać. Zobaczymy. Dobra, już nie smentolę w samochodzie, rozłączam się i widzimy się później. Dla mnie za osiem godzin, a dla Was za chwilę. No witajcie kochani, przyjechałam z pracy, już jest późno, naprawdę późno, bo jest godzina dwudziesta. Z samego rana widzieliście, zrobiłam jakieś drobne zakupy, między innymi e, chyba tam nektarynki były, z tego co pamiętam. E, kupiłam też sobie baterię. Próbuję sobie e, połączyć, e, o, połączyć sobie, słuchajcie, właśnie ten sprzęt, czyli pogodynkę, e, z tym, co jest na dworze. Właśnie ten sensor, który potrzebny jest na dworze. E, nie wiem, jak go połączyć właśnie z tym e, urządzeniem. Jak żeby to było, słuchajcie, w języku polskim, no to mogłabym sobie instrukcję rozczytać, natomiast mam to w języku angielskim, niemieckim. Trzeba to po prostu przetłumaczyć na internecie. Nie jest to kłopot absolutnie, bo przecież są translatory i bez problemu, bezpłatnie mogę sobie to przetłumaczyć. Mam, słuchajcie, dwie cukinki i zaraz sobie z nich zrobię placuszki, tudzież omleciki, no jak tam ktoś woli. Ja na przykład robię to w wersji bardzo łagodnej, takiej lekko słodkawej. Nie dooprawiam bardzo mocno i uwielbiam nawet takie odgrzane. Nasmażymy sobie za chwilę i ja jutro sobie wezmę do pracy, będę mieć na obiad. Będzie na pewno pysznie. Dodaję do tego bardzo dużo jajek i odrobinę cebuli i w sumie co, mąka, trochę mąki i działamy. Mam ten przepis nagrany. Jak nie pamiętam, słuchajcie, to często do niego wracam właśnie. Włączam sobie swoją, po prostu swój filmik na YouTubie i w ten sposób mogę odtworzyć właśnie placuszki z cukinii. Dobra, działajmy kochani, bo czas leci, czas goni, a też trzeba się okąpać, jeszcze ogarnąć siebie, może jeszcze tam u góry sypialnię, no zobaczymy. Zresztą, kurczę, chyba miałam przełożyć pranie, a sobie zapomniałam, lecę, póki jeszcze jest czas i wrzucę do suszarki, niech się suszy.
Zobaczmy, co tam, kochani, w koszyczku. A w koszyczku, słuchajcie, wszystko. Zobaczcie, ile tego jest. Dosłownie cała garść. Wyrzucamy do kosza i ładujemy. Ładujemy suszarkę, a jeszcze pojemnik z wodą. Tą moją suszarkę bardzo łatwo się nastawia. Wybieramy poziom suszenia i już jest gotowe. Niech się suszy. Z takich dwóch cukinii mam nadzieję, że wyjdzie na, tak, na tyle ilość właśnie placuszków, żeby, słuchajcie, zaspokoić brzuszki mojej rodziny. Dzisiaj na obiad Grzegorz, Grzegorz, słuchajcie, ugotował barszczyk czerwony, taki zabielany. Można by to nazwać też botwinką, bo jest tam trochę liści z buraka czerwonego, jest burak czerwony i też łodyżki. Także na pewno smacznie, na pewno, bo ja jadłam. I co dziwne, słuchajcie, Ada też jadła właśnie tą czerwoną zupę i podobnież zjadła cały, cały talerz. Cieszę się, bo słuchajcie, nie próbuję nowych rzeczy. Ona taka była, wiecie, za raczej za zupą pomidorową, była za rosołkiem, ale barszcz czerwony, zabielany, no proszę. O, jaka mięciutka, fajnie się obiera. Także sprawa będzie naprawdę szybka do zrobienia. Dzisiaj zamiast trzeć na tarku albo na przykład w tej maszynce, wezmę do Thermomixa, wrzucę na chwilę i zrozdrobnię, zobaczymy, jak mi to pójdzie i czy to też zda egzamin. Dobrze, kochani, Thermomixa tak naprawdę to użyjemy do tego, żeby tylko rozdrobnić. Także szukam miksowanie, miksowanie. Wrzucamy takie kawałki cukinii. Na razie pół porcji zamykamy i lekko rozdrobnimy, powiedzmy przez no nie trzydzieści sekund, ale no zobaczymy, może cztery pięć sekund.
Zobaczcie, taka miazga chyba wystarczy. Wrzucam sobie to wszystko do yy, miseczki szklanej. Gdzie ja mam, słuchajcie, jakąś silikonową łychę, żeby to wszystko powybierać. I bierzemy się za drugą część. I też bardzo ładnie rozdrobniona. Zobaczcie, ile szybciej, o ile szybciej, krócej trwa przygotowanie cukinii, jakbyśmy go mieli, ją mieli trzeć na przykład na tarku. Lekko posolę, żeby woda troszeczkę puściła, żeby cukinia puściła wodę i będę mogła ją odsączyć. Wrzuciłam tutaj, słuchajcie, jedną cebulkę. Rozdrobnię ją tak naprawdę mega mocno i też dodam do cukinii. Wygląda ona w ten sposób, naprawdę fajnie rozdrobniona. Można by też dodać szczypiorek, ale ja szczypiorku nie mam, więc pomijam ten składnik w moich placuszkach. Biorę jeszcze jajka, odrobinę mąki, sól, pieprz i będziemy smażyć. Po odcedzeniu wody zobaczcie, ile już ubyło mi tej cukinii. Dodam cztery łyżki mąki.
I te pięć jajek. I będziemy wszystko mieszać.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Moi kochani, dzisiaj to wszystko. Kończymy tego vloga przepysznymi placuszkami z cukinii. Będą idealnie na jutro na obiad. E, widzimy się jutro. Zaczynamy nowy vlog, nowy dzień. Oby był jeszcze lepszy niż ten. Pozdrawiam Was serdecznie.
Just twist.